Kup niech nie zbieram, bo po co mi kupy? To mogę otworzyć. I to mogę otworzyć. No i zobaczcie, rzadki kamizelka prewencji. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku e, próbowałem robić zrzut, próbowałem, e, zrobiłem kapsułki w terminalu na pustyni, w jaskini. No i oswoiliśmy sobie kilka gach. Ja bym najchętniej przygotował sobie już te rzeczy, żeby te gachy mogły sobie już produkować pomalutku materiały, tylko ja bym potrzebował yy, no zebrać mnóstwo materiałów, żeby sobie to przygotować, nie? Czyli przygotować bym musiał sobie najlepiej, e, czyli najlepiej jakbym oswoił sobie Ankylo, żeby zebrać metalu dużo, bo mój Ankylo niestety zginął, a tak to byśmy już mogli pozbierać ten metal. E, do Edikurus może by się przydał, podobno lampy zbiera dobrze, nie? Więc ja może bym sobie szybko oswoił takie rzeczy. O, tu jest jakiś Ankylo. dziewięć pięć level, okej. Czekajcie, ja sobie go wezmę może Argentą. Będę musiał, słuchajcie, przenieść bazę jeszcze, ee, bo ta baza w tym miejscu się baguje, nie? Zresztą przez to straciłem właśnie Ankylozaura. Ja sobie tutaj z tyłu wybuduję pułapkę. Dobra, więc szczerze mówiąc nawet nie wiem, gdzie ja mam teraz bazę wybudować. Myślałem, żeby tutaj wybudować ją. No ale tutaj też są takie struktury metalowe i zobaczcie, tutaj też są dziury. I ja teraz nie jestem pewny, czy tutaj mi może dinozaur wpaść, czy nie. Trochę to jest problem, bo kurde, gdzie ja się mam teraz wybudować? Nie chcę, żeby mi dinozaury wpadały pod tekstury, bo jak ja wyciągnę później te dinozaury? Dobra, no nic, zostawiam Ankylo, żeby się oswajał. Później sobie pójdę pozbierać metal. E, będziemy musieli jakoś w miarę szybko ten metal przepalić, żeby zrobić piec. Później będziemy mogli zrobić te, te, te ustrojstwo na gachy. Ale wydaje mi się, że tego pieca ani tego, ani tego na gachy e, dzisiaj nie zrobię, bo ten metal bardzo, bardzo długo będzie się przepalał w tych zwykłych piecykach. E, więc sobie coś zaraz wymyślimy, co będziemy robić, ale ja bym chciał znaleźć miejscówkę na bazę lepszą. I w sumie, kurde, czekajcie, bo tutaj było jakieś takie jeziorko, nie? Na środku. Tylko tu wszędzie są takie struktury te metalowe z tego. I wydaje mi się, że, że, że pod to może mi dinozaur wpaść, nie? Chociaż. Może nie. I a te lampy można zbierać? Można. To miejsce też mi się podobało, ale tutaj pewnie też mogą mi dinozaury wpaść. No i teraz kurde nie wiem, no. Teraz kurde nie wiem. Ej, Bober, który ty masz poziom? Dziesiąty, ale mały. Dobra, a co jeśli bym się tu wybudował? Co to w ogóle jest? Nie wiem. E, w każdym razie zobaczcie. Mam tutaj taki niewielki plac. Trochę tutaj jest tych struktur. Czekajcie, zobaczmy co jest pod tym.
Wydaje mi się, że pod to dinozaur żaden nie wpadnie. Tu byśmy mogli trzymać dinozaury, zobaczcie, tu na dole. A tu na górze, na tej platformie wybudowałbym sobie piece i te wszystkie swoje rzeczy, nie? Oczywiście tutaj trzeba będzie jakieś fundamenty porobić, bo to chyba nie będę, nie będę w stanie na tym normalnie postawić. Ale tam na górze jak dinozaurów trzymać nie będziemy, to nic nam pod tekstury nie wpadnie, nie? A tu na dole byśmy sobie mogli trzymać, ewentualnie jakieś rampy porobić, nie? Wydaje mi się, że spoko to może wyjść. Ewentualnie no to jakby się fundamenty chyba wybudowało na tym wszędzie, yy, na tych strukturach, no to chyba dinozaury też by nie wpadły pod tekstury, aczkolwiek nie jestem tego pewny. Tam w sumie nie jest tak źle w tamtym miejscu. Zobaczcie, nie? I tu by były moje rzeczy wszystkie, a na dole byłyby wszystkie moje dinozaury, nie? Tylko szczerze, bardzo ciężko będzie to ogrodzić, żeby dinozaury były bezpieczne. Nie mam bladego pojęcia, szczerze, nie mam bladego pojęcia, gdzie ja powinienem sobie bazę wybudować teraz. No dobra, na razie to nie jest yy, w sumie takie istotne. Zostanę tutaj, gdzie jestem, poczekam, aż ten Ankylo się oswoi. Może, słuchajcie, wiecie co, ja pójdę poszukać sobie yy, do Edikurusa. I w sumie bóbr też by się przydał. Bobrów dużo było tam, gdzie były gachy. Tylko że ja nie mam kapsułek. W sumie nie, mam kapsułki. Tylko gachy muszę wyrzucić. No, takie ustrojstwo też by było fajnie zrobić, ten element. Jakbym zdobył element, to bym mógł sobie zrobić replikator i transmitter przede wszystkim, a to ułatwiłoby mi szukanie dinozaurów, nie? Ale tu podobno wiwerny wyskakują z tego, więc no, nic tu nie zrobimy raczej. Musimy się skupić przede wszystkim na tym, żeby zdobyć schemat na kuszę albo karabin, cokolwiek. Coś do oswajania potrzebujemy lepszego, żeby oswoić gigełka później, nie? W momencie jak ja będę miał już jakiś, jakąś lepszą broń do oswajania, to ja mogę zbudować szybciutko pułapkę, bo nie jest droga i mogę iść spróbować oswoić gigełka. Dobra, czekajcie, zobaczmy. O nie, czekajcie, ta, tak tego nie zrobię, tak tego nie zrobię. Zobaczmy, jakie bobry tu są. Jeden bóbr? O, jest bóbr na sto trzydziestym piątym. Dobra, wiecie co, ja sobie go w sieć złapię po prostu. Tylko nie w wodzie, proszę. Ała, ała, ała. Dobra.
Mam nadzieję, że go nic nie zeżre tutaj, ale raczej nie powinno. Ja tylko będę musiał przygotować, żeby on się... Znaczy przy, przypilnować będę musiał, żeby on się nie obudził, bo bobrom szybko torpor spada. Yy, ale mam, mam, mam narkitoki do tego, nie? Ewentualnie może by się dało tutaj grzyby znaleźć. O kurde, to, to jest kolejny trodon jest. Dobra, słuchajcie, Castorides nie powinien się obudzić. Zresztą mam, będę go pilnował i mam przygotowane tutaj narkoberki u niego. W razie czego szybko podlecę i go nakarmię. Eee, idę poszukać gach. Może po drodze znajdę Doedikurusa jakiegoś jeszcze? Nie wiem, czy tu można znaleźć. Prawdopodobnie można tutaj znaleźć Doedikurusa. Kryształki mogę pozbierać. Cyk, cyk. Włókno metal, okej. I co, ta gacha produkuje metal? No to słuchajcie, wygląda. To weźmy ją w takim razie. Sprawdźmy, czy ona rzeczywiście produkuje metal. Produkuje metal, no i elegancko. To mi się podoba. No dobra, słuchajcie, mamy bobra. Mamy cztery gachy, bo tyle kapsułek miałem. W sumie mogłem więcej oswoić i, i schować ich do tych innych kapsułek. Yy, ale już to olać. W sumie poszukałbym zrzutu. Bo teraz mam pancerz pustynny, to kurde nie umrę z przegrzania. Yy, a fajnie by było sprawdzić, co tam w ogóle wypada z tego, nie? I fajnie by było może jakiś schemacik zdobyć. I fajnie by było też w sumie gachy ustawić, żeby już zaczęły produkować. Yy, więc może tym się zajmiemy jakoś, nie? Żeby już jakieś początkowe materiały tam, może nie tyle co materiały, co przedmioty, bo to o to głównie chodzi, żeby przedmioty zdobywać. Eee, w sumie spoko by było też oswoić sobie sowę i zacząć sobie rozmnażać sowy, żeby więcej tych peletów było. Strasznie dużo roboty, a strasznie mało czasu. Czekajcie, czy ja w ogóle tędy wyjdę? Chyba wyjdę, nie? Ile tu jest gach? No, trzeba było tu oswajać. No dobra, w sumie kurde to nie mam pomysłu, co z tą bazą zrobić jak na razie. Mamy gachy, mamy te. Ja to wyrzucę sobie wszystko może od razu tutaj. Kurde, chociaż boję się, że to spadnie na dół. Już wiecie co, no jak spadnie na dół, no to, to kurde, no nie wiem, no przeniknę przez ścianę i schowam to do kapsułki najwyżej w ostateczności, nie? Byleby tylko kurde mi tego nic nie zabiło tam na dole. Eee, bo wiecie, no jakoś będę w stanie to wyciągnąć. Tylko najważniejsze jest, żeby po prostu nic tego nie zabiło, nie? Niech sobie te gachy śpią. W sumie mogę sprawdzić, co one produkują. No dobra. Pyłu elementowego produkować nie będziemy, bo <laughs> nie znalazłem takiej gachy, ale nie szkodzi. Dobra, słuchajcie, idę poszukać zrzutu. Bez tego wydaje mi się, że nie dam rady, kurde, nic zrobić tutaj na tej mapie. Ja potrzebuję nowe rzeczy, kurde. No, no, no ja potrzebuję schematy, ja potrzebuję, kurde, mieć lepszą, yy, lepszą broń do oswajania.
Obawiam się trochę, że z niebieskiego zrzutu no to nie za dużo mi może wypaść. No nie ma zrzutów. Zrobiłem kółko dookoła miasta i nie widzę żadnego zrzutu. Bardzo niedobrze, lecę tu. A, tu już jest koniec mapy. Okej, czyli chyba nie zrobimy zrzutu. I nadal jest mi tutaj ciepło, kurde. Tak, w pustynnym pancerzu jest mi ciepło, to będę musiał uważać, jak robię te zrzuty. Żeby mi przypadkiem nie było zbyt ciepło. Tylko żeby, kurde, zrzut zrobić, to najpierw trzeba zrzut znaleźć. A z tym jest problem. Bo zrzutu ani jednego na mapie nie widziałem. Dobra, wiecie co zrobimy? Olać zrzut. Wracam do bazy. Och kurde, no to nieźle, żebym to zrobił teraz. Dobra. Gachy wszystkie się obudziły, tylko że te gachy wszystkie pewnie smutne są teraz, nie? Bo one wszystkie koło siebie siedzą. Więc one raczej nic nie będą produkować, ale to nie szkodzi. To nie szkodzi, bo my sobie je poukładamy. Teraz y, ja wykorzystam sobie te kapsułki do tego, żeby je poprzenosić. W sumie spoko by było pistolet zrobić, żeby to szybciej robić, nie? Nie wiem, czy je będę w stanie. Polimeru mi brakuje. Kurde, no super. No super, kurde. No dobra, więc teraz to ja się muszę, kurde, dobrze zastanowić nad tym, gdzie ja chcę coś takiego zrobić, bo ja bym potrzebował kamyczki do tego, nie? Dopóki nie mamy tej platformy, która będzie nam karmić te gachy, to my potrzebujemy mieć kamienie wokół gach. A ja bym chciał też, żeby te gachy były bezpieczne, a to jest, kurde, największy problem. Bo jak ja obuduję gachy murem na przykład, no to później kamienie się nie będą pojawiać, nie? Ciężka sprawa to jest. No ale dobra, zrobimy tak. Podniesiemy tą pułapkę. Dobra, mamy samca i samicę, które robią metal. Eee, teraz jeszcze tak, teraz jeszcze tak. Dobra, ciebie wezmę do kapsuły. I pięknie, one będą produkować, tylko czekajcie, jeszcze musimy zrobić jedną rzecz. Czyli ustawić rozkładanie peletów z tego ustrojstwa. Nie jestem pewny, czy to będzie miało na tyle zasięgu, żeby tam sięgnąć, ale zaraz się dowiemy, zaraz się dowiemy, bo tutaj e, cały czas sowa produkuje pelety. E, pelet z pergacha damy powiedzmy trzy, nie? Powiedzmy trzy, więcej nie trzeba, nie? Teraz zobaczmy, bo one powinny mieć pelety przy sobie. No i już mają pelety przy sobie, no i elegancko. Teraz musimy tylko poczekać, aż one zjedzą. Eee, no i musimy czekać, aż dadzą nam jakąś dobrą rzecz, nie? Coś takiego na razie może być. Moim zdaniem coś takiego na razie może być. Tylko zastanawiam się, dlaczego ta gacha ma siedemset kamieni, a ta gacha ma tylko sto kamieni. Eee, <laughs> ale to jest nieistotne. To jest nieistotne. Najważniejsze, żeby chociaż jedna z nich produkowała cokolwiek, nie? Za chwilę powinienem mieć kamyk. I tutaj za chwilę też powinienem mieć kamyk. W sensie kryształek, nie?
Ciekawe, czy jakieś dobre kryształki się pojawiały. Niestety nie mamy szczęścia. No dobrze, czyli tutaj się po prostu nam metal będzie pojawiać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, teraz żeby kryształki zbierać i nie musieć biegać za tym. Z moda S S mamy item collector. Cement, skóra, sztaba metalu. Wydaje mi się, że coś takiego będę mógł zrobić. Do tego trzeba zrobić też paliwko. I... I to nam będzie zbierało wszystkie rzeczy. Jak to jest, że mam pelety, mam kamienie w nich, a, a, a i tak nie wypadł mi jeszcze nawet prymitywny kryształ, żeby jakiś schemacik był. Znaczy nie schemacik, tylko jakiś przedmiot. Ciekawe, nie? Myślałem, że większa szansa na to jest. Zwłaszcza jak mamy pelety, nie? No dobra. Item kolektor mam, potrzebuję tylko paliwko. A ja nie jestem w sumie pewny, czy ja mam ropę, ale może będę miał jakąś ropę w bazie? Sprawdźmy. Ropa? E, jest ropa. Skóra? Jest skóra. Dobra, pięknie. Czyli będziemy mieli automatyczne zbieranie kryształków, to mi się podoba, nie będę musiał biegać za tymi gachami. E, może pomyślę za chwileczkę jeszcze, żeby postawić gdzieś jeszcze gachy. Nie byłoby to głupie wcale. Fajnie by było, jakbym mógł rozkładać w jakiś sposób kamień do gach. E, no na pewno, na pewno to ustrojstwo karmi gachy, więc to na pewno będziemy musieli przetestować, ale najpierw to ja muszę metal nazbierać na piec, potem dopiero będę mógł myśleć o czymś takim. Tylko że tu, zobaczcie, co mnie też zastanawia, jest napisane force feeds one gacha, czyli że no karmi jedną gachę. Czyli co, ja będę musiał mieć jedną taką platformę na jedną gachę i, i, i... Kurde, no nie wiem, naprawdę nie wiem. Dopóki tego nie wybudujemy, to się nie dowiemy. Weźmy tego paliwka trochę, wsadźmy to paliwko tutaj. Aktywuj. O! Normalny gacha krystal mamy. A, tylko wiecie co, ja pup... Yy... Stop, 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 stop. Nie zbieraj kup. Kup niech nie zbieram, bo po co mi kupy? To mogę otworzyć. I to mogę otworzyć. No i zobaczcie, rzadki kamizelka prewencji. Trochę słabo, bo prawdopodobnie tego w ogóle nie będę używał, bo ja tego w życiu nie naprawię, bo to bardzo dużo polimeru będzie kosztować i tak dalej, to to się nie opłaca. No ale takie schemaciki będziemy mogli sobie tutaj dropić, więc to jest w sumie spoko. To jest w sumie bardzo spoko. Nie jestem pewny, jaki zasięg ma item collector i nie jestem pewny, jaki zasięg ma ten Dino Storage. Tutaj, o ile się nie mylę, możemy rangę pokazać. O. No nie za duży zasięg. Idealnie nam tak wystarcza tutaj, żeby te gachy sięgnąć. Ale szczerze, nie będziemy mieli nigdzie indziej kamieni, żeby gachy postawić.
Ja się muszę przeprowadzić. Ja się muszę przeprowadzić. Możecie mi dać znać, gdzie powinienem mieszkać. Potrzebuję dużo kamieni, żeby te farmy porobić wszystkie. E, potrzebuję materiały, potrzebuję nie mieć tych metalowych struktur, e, żeby mi dinozaury pod tekstury nie wpadały. No i żeby fajnie, w miarę ładnie to wyglądało i w miarę łatwo się to dało obudować. E, więc prawdopodobnie w najbliższym czasie będę szukał nowej miejscówki na bazę. Tu mi się nie podoba. Fa- znaczy w sensie fajnie to miejsce wygląda, ale no nie jest w ogóle praktyczne, nie? No, wszystko kurde, tylko nie to, co chciałem, nie? No oczywiście, że tak. Gdzie ten cały metal, który ja tu widziałem? No i co ja mam z nim zrobić teraz? A, to jest jeszcze egzekutor na sto pięćdziesiątym levelu. Jeszcze tego brakuje, żeby mi zabił, kurde, ankylozaura mojego. Ale przynajmniej ankylo wbije se level może na nim, nie? I schemacik zdobędę. Pięknie. No i level sto czterdziesty czwarty? A czemu nie sto pięćdziesiąty? Co to miało znaczyć? A ty możesz to zbijać jako metal? Nie, nie możesz. Dobra, to nie szkodzi. Dobra. Lecę zbierać metal, żeby go już kurde zacząć przepalać, bo bez tego to, to, to my nic nie zrobimy. W międzyczasie będę myślał nad nową miejscówką na bazę. Potrzebujemy materiały, potrzebujemy dużo kamieni, żeby gachy sobie porozkładać. No i ten, me-, dostęp do metalu czy coś, nie wiem. Nie mam bladego pojęcia jeszcze jak, jak to, jak to będzie wyglądać. E, ale zdecydowanie, zdecydowanie musimy zmienić miejscówkę na, map-, na, na bazę. No tak średnio bym powiedział z tym metalem, muszę przyznać. Nawet na połowę pieca pewnie nie będę miał, kurde. No i co teraz mam zrobić? Gdzie ja mam metal zbierać? O niby owszem, można zabijać roboty, ale kurde, z jednego robota wypada czterdzieści metalu. No to lepiej pierdyknąć w jedną skałkę ankylozaurem i mieć dwieście metalu, nie? Nie, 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 ja muszę znaleźć, kurde, nowe miejsce na bazę. No albo dużo gach muszę mieć. No tylko, że żeby dużo gach mieć, to też muszę mieć dobre miejsce na bazę. Dobre miejsce na bazę muszę mieć takie, żeby, kurde, kamieni było dużo, żeby gachy mogły sobie zbierać kamienie, albo chociaż żebym ja mógł zbierać kamienie, żeby tym gachom dawać, nie? Szczerze, nie mam bladego pojęcia, skąd metal brać. No i co, wykopałem, kurde, wszystko wokół bazy? No czekajcie, zaraz zobaczymy, kurde, ile ja tego metalu mam. No, zebrałem niecałe trzy tysiące metalu. No na piecyk jeszcze nie wystarczy, ale już jesteśmy blisko, nie? Już jesteśmy blisko. No tylko, kurde, oczywiście jeszcze to musimy tutaj przepalić wszystko.
No dobra, słuchajcie, oswoiłem kilka nowych gach, tego bobra. Mamy już yy, mniej więcej zamysł tego, jak to będzie zautomatyzowane. Zobaczcie, że mamy już jakieś kryształki. Nie wiem dlaczego, kurde, nie pojawiają mi się te, te lepsze kryształki. Będziemy na pewno potrzebowali więcej sów w najbliższym czasie, więc to, to tym się zajmę, ale może, e, może nie muszę o tym nagrywać odcinków, bo, bo, bo po co? Już sowę oswajałem. Więc zresztą ja takie sowy na niskich levelach prawdopodobnie będę oswajał e, i może sobie porozmnażam, żeby więcej tych peletów było. E, Musimy zmienić miejscówkę na bazę, żeby mieć więcej kamieni, więcej materiałów i przede wszystkim, żeby nie było metalowych takich struktur, żeby mi dinozaury pod tekstury nie wpadały. Szkoda, że nie udało mi się znaleźć zrzutu. W ogóle, kurde, nawet dymu żadnego nie widziałem, słuchajcie. Słyszałem zrzut, jak oswajałem bobra, ale żadnego zrzutu nie widziałem i to jest troszeczkę problem, bo chciałem zrobić niebieski zrzut, może by była szansa na jakieś yy, dobre przedmioty, yy, no nie wiem. Na razie olać zrzuty, słuchajcie, skupimy się na tych gachach, więc ja bym się zajął sowami, zająłbym się metalem, żeby było, kurde, yy, tego. Żeby zrobić piecyk, no i żeby wypróbować przede wszystkim tą platformę na gachy, bo nie wiem jak to działa. Będziemy potrzebowali jeszcze tylko elementu sobie troszeczkę pozbierać, ale to nie jest jakiś taki yy, bardzo duży problem tutaj na tej mapie. No ale słuchajcie, to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek. Ja wam dziękuję za oglądanie, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!